Biegaj! Tak się człowiek zachowuje na wysokości powyżej 4000.
Win this fight. A masz jakieś jabłuszko? Dla mnie? O ja, ola, ola. Jak to możliwe, Jaku?
Po czym widać, że było? Namaste! Wojtek właśnie je mięso z jaka. Wojtuś, jak smakuje mięso z jaka?
Delikatne, miękkie, rozpływa się w ustach. Właśnie dwie plomby straciłem. Jak stara guma do żucia. Bardzo.
I'm just checking, yeah.
Perfect. Yeah.
Ważna scena, teraz uwaga. Muszę wam powiedzieć, że bardzo kocham moją żonę. I jest ona najbardziej walecznym zwierzęciem, jakie w życiu widziałem. Prawdziwym lwem. Zostawiłem ją pół godziny temu na dole z przewodnikiem, licząc na to, że tam zostanie, bo bała się, że bała się wejść, bała się zejścia. No i co? Chcę przymierzać się do zejścia, a tam oddali kroczy lwica, rozglądając się wokoło. Jest niesamowita, naprawdę niesamowita. Taka mała koza, ale w górach prawdziwa kozica. Coś nieprawdopodobnego, no. Jak wrażenia? Więc jak wrażenia? Warto było?
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Się porobiło, czeka to też nas. Ziemia coraz więcej pragnie ciała ludzkich mas. Nikt nam nie powiedział, jak długo będziemy żyć, do jakich rozmiarów ciągnęło się będzie życia nić. Nikt nam nie powiedział, kiedy mamy się pożegnać, ile mamy czekać, aby znowu się pojednać. Ramię w ramię, nawzajem siebie wspierać. Rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. Aniele śmierci, proszę powiedz mi, czemu w stosunku do nas jesteś obojętny? Najlepsze są dla ciebie młode ofiary. Nigdy nic ci nie zrobiła, traktujesz się jak psy. Zobacz, ile miłości w każdym człowieku. Nie jeden by chciał przeżyć choć pół wieku. Nie jednemu od wielu lat najbliższych ziomów brak. Ciężko pogodzić się z tym, ale mimo tego ja i tak jestem tego pewny. W głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani.
Chciałam powiedzieć, że jestem na skraju wyczerpania fizycznego. Nie mogę jeść od 3 dni.
<laughs> Ale jaja, no.
I czuję się, jakby szła na Mount Everest.
Jesteśmy przy ponad 1200.
Jesteśmy na prawie 5000 i droga tutaj to jest po prostu cierpienie. Naprawdę.
Droga przez mękę.
Jest pięknie, ale nawet nie mam siły tego podziwiać.
Dobra, panienko, zasuwaj dalej.
Teraz ty idź, ja cię nakręcę i
Nie, ja cię nakręcę. Jak idziesz?
Let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. Whisper words of wisdom, let it be, let it be. Whisper words of wisdom,
Let it be, let it be,
let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. Whisper words of wisdom, let it be.
Sarvaya Mahasattvaya Mahakarunikaya Dariya Ka Om Kara Kara Tiri Tiri Turu Turu Iti We Iti Jare Jare Pura Jare Pura Jare Kusume Kusumawa Re Ili Mili Jiti Zohara Mapana Yashoha.
Where are we going?
Gdzie idziemy?
Idziemy na Thorong La Pass.
Gdzie jesteśmy?
W High Camp, obóz drugi.
Na jakiej wysokości?
4000
900?
992 rano.
5:30 rano. Godzinę szliśmy z dołu.
4:30 godzina startu.
Dobra, pięknie.
Yeah. Yo, yo, yo. Yo, yo, boy. La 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 la. Yeah. La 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 la. Yeah. La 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 la. Yeah. La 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 la.
Teraz.
Jestem
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy
się. Porobiło, czeka to też nas. Ziemia coraz więcej pragnie ciała ludzkich mas. Nikt nam nie powiedział, jak długo będziemy żyć, do jakich rozmiarów ciągnęło się będzie życia nić. Nikt nam nie powiedział, kiedy mamy się pożegnać, ile mamy czekać, aby znowu się pojednać. Ramię w ramię, nawzajem siebie wspierać. Rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. Aniele śmierci, proszę powiedz mi, czemu w stosunku do nas jesteś obojętny? Najlepsze są dla ciebie młode ofiary. Nigdy nic ci nie zrobiła, traktujesz się jak psy. Zobacz, ile miłości w każdym człowieku. Nie jeden by chciał przeżyć choć pół wieku. Nie jednemu od wielu lat najbliższych ziomów brak. Ciężko pogodzić się z tym, ale mimo tego ja i tak jestem tego pewny. W głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Gdzieś daleko i bardzo wysoko, gdzie zwykły śmiertelnik nie stąpa tam nogą, gdzie spokój, harmonia i natury zew, gdzie słychać szum drzew i ptaków śpiew. Wschód słońca pada na twarz, wypełnia twą duszę, którą ciągle masz. Wydaje się tobie, że te uczucie już znasz, ale ono wcale nie jest ci znane, chociaż było pisane i pisane też jest tam. Także wszyscy się spotkamy, więc nie będziesz już sam. Spotkasz ludzi, których tak bardzo kochałeś, choć lata nie widziałeś, nadal kochać się przestałeś, yo. Teraz leżysz na plecach, spoglądasz na błękitne niebo, serce dotyka serca. Nie ma szczęścia, nie ma pecha, nikt się nie złości, nikt nie docieka. Człowiek obok człowieka, z nurtem płyną jak rzeka, połączeni w jedną całość na samym szczycie góry Mekka.
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się.
Go, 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 ja, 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 ty, go, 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 ja, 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 ty. Spotkamy, na pewno. Na szczycie się spotkamy, wiem to na pewno.